Okej. O, ale nogi połamałem, oła.
Uwaga, jedziesz szalony impost. Oj, zapierdalam.
O Boże.
Nie. A co teraz będziesz miał? Tak wjadę w to? A, wysadzam je.
Zamknięte. O kurwa!
Co?
Nic.
Ty, bo wsiądziesz, bo wsiądziesz.
Stawa, chcę mówić, że ci ostatnio się ten van zablokował? <laughs>
To nieźle boostujesz. A pak, policjanci kupują.
Ta, normalnie.
Bo powinien być taki punkt, że tam wjeżdżasz im w te drzwi i im zostawiasz paczuchę. Ten to ma kurwa tajemnik przed każdym zakrętem będzie. Przejadę, przejadę, aj.
<laughs>
To teraz, teraz to w ogóle pomacham ci. Jak ci macham ładnie?
Tak, widzę. Pięknie.
Ty chyba nie przesadzasz tam tym?
<laughs>
O Jezu.
O jest! Ała! O Jezus! A, to nieźle.
Boostuj.
Pustuję! Kurwa, jadę! Jadę, szef! Jadę, nie uciekaj! Nie uciekaj! Nie, nie uciekaj! Spoko, jak wyhamujesz, to się wybustuje, chodź tu. Kurwa, no nie uciekaj. Jeb! O Jezus! Boom! Co się stało? O Jezu, przepraszam, przepraszam.
Co za idiota. No.
<laughs> Przepraszam. No pierwszy na miejscu. Oj, oj, tapłem trochę tą wybuchową. Nie! Ty się nie wysadź. Co się stało?
Jeszcze dobitka.
Jej, trzy koła kolejne, nice. Ty, no po co się tak pomagać?
Kurwa, pomagać.
<laughs> Ej, jedną się dowiozłem, okej? O, patrz, to ci sam ja wcześniej jechałem. Robimy wyścig? Ja wygram. Oła! <laughs> Ale muza. O nie, ała, ała, ała. O! Jestem za lekki, no nie rani mnie, ała, ranisz mnie, ranisz mnie, ała. Ranisz mnie.
Za lekki w grze, za lekki w realu. To jest grane.
No czekaj, otwieram. Ała. <laughs> Haha.
A wiesz co ja teraz zrobię?
Haha. Haha. Nie dogonisz mnie. O kurwa. <laughs>
A break check ci zrobię.
Ała.
Nara. A umiesz tak? Umiesz tak?
Gdzie ty jesteś? Wziął i zniknął.
O Jezu.
Kobi! O! Jak? Jak?
No debil.
<laughs> Co to za motor?
Ty, ty. Kosimy! Ale go skosiłem i... Przeżył? Dobra, już myślałem.
<laughs> Trafiłeś mnie nawet. A, chyba że nie mnie. O Jezu, chyba wiem kogo.
O Jezu. A panowie tutaj co?
O, panowie, do mnie chyba. <laughs> To chyba do mnie. Przepraszam. <laughs> Przepraszam za kłopot, panowie, ale...
O nie.
Wiecie, tak jakoś... O Jezus.
Coś? Gdzie jest mój motocykl?
O, co ta ci zrobić, ty? To jest plan.
Plan?
Ta, trzeba ci zrobić ten, ekipę G T S-u na tym. Wsiadaj, na tył. Wsiadaj na tył.
Nie, bo ja jeszcze mam do sprzedania jedną.
<laughs> Ale cię gonię! Ej, co ty, jakiś antyradol masz? Co to było? O, nice. To żeś... Ja <laughs> nawet nie chciałem cię przejechać, ty mi wpadłeś pod ko...
Tak byśmy przejechał.
Nie, nie chciałem, a ty wziąłeś mi skoczyłeś.
Ale i tak byśmy przejechał, bo jechali prosto na mnie.
Nie jechałem, jechałem na prawo. Oj! Pff.